Witam wszystkich was z tej strony CJ i gram, bo się nudzę, yo! Znalazłem bardzo fajne auto i nie wiem, czemu dalej rymuję, jak muzyka się skończyła. Witam, witam. Odcinek nagrywam później, ponieważ przypadkiem, jak zawsze włączam grę, bo mam ją w poprzedniej wersji, żeby wszystko dobrze działało. Chyba już o tym opowiadałem. W przypadku wyskakuje, czy chcesz update. Ja zawsze to wyłączam, ale żeby pominąć cutscenkę, trzeba kliknąć spację. I jakoś szybciej cutscenka była, zanim mi się to wyskoczyło. Kliknąłem spację i mi się zaktualizowało, przez co mi się zepsuło totalnie. Musiałem odinstalować, zainstalować jeszcze raz. Dzięki Bogu. Zrobiłem sobie, czy zanim to zrobiłem sobie, zapisałem save, jakby mi się zepsuło, ale na szczęście wszystkie save'y mamy bez przedłużenia. Znalazłem bardzo fajne auto, którego jeszcze nie widziałem, takiego modelu. Fajny ma dźwięk jazdy. Ale niestety wjechałem do dziwnego garażu, bo jechałem sobie trochę poćwiczyć. <laughs> Nie, nie, nie widać, ale nie mam więcej jedzenia. Chyba mam za mało tłuszczu. No, bo tłuszcz niby trzeba mieć na połowę muskulatura, już mi się udało teraz wbić na fulla, nieważne. Robiłem to, bo musiałem czekać, aż będzie dziewczyna, bo ona jest nam potrzebna, więc no. Mamy fajne auto, tylko wjechałem do dziwnego garażu i dostałem bombę do auta. Chętnie bym jej użył, ale lepiej może nie. Czy mogę być w tym stroju?
Hi, CJ.
Hey, sexy lady.
O!
Wine and dine me, baby.
Okay, let's go.
A nie mogę. To tak, kochaniutka, no wiadomo. Wiadomo, kochaniutka, że my wybierzemy się, niestety nie chcę, bo kieszeń mnie boli. Ale tu jest największy wybór, chodźmy tutaj. Po coś lepszego, nie mogę klikać lewego lub prawego, nie pamiętam. Chcę jechać tak, żeby mnie policja nie złapała, bo może się wkurzyć. Muszę to zrobić, bo potrzebujemy
Lost the keys to my thigh brace once.
Misji chyba odpowiada jej własny dom. Ta, w krzakach będziemy się ten. W ogóle myślałem, że tylko obok Grove Street była siłownia, tutaj też jest i to jest śmieszne. Do kasyna! Ona jest creeperką, więc do kasyna ją zabierzemy. Właśnie nie wiem, ona jest szalona, ale myślę, że do restauracji. Bo się okaże, że ona, ej, nie lubię restauracji, wolę fast fooda.
I'm out all night and sleep all day.
Keep talking.
TikTok? Nie, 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 żadnych TikToków. Musimy zdobyć tą kartę wejściową. Sex shop? No, idziemy jednak do Vice'a. O, mi za mną biec. Na konsoli dało się grać z drugą osobą i ona była właśnie, ta osoba zawsze była właśnie dziewczyna. Czemu atrakcyjność mam 0?
Great oh.
Jestem przystojny. O matko, te modele <laughs> czasami bolą. O matko, pierwszy raz chyba widzę CJ, który się uśmiecha.
That was delicious.
Dobra, nie wiem, czemu tap nie chce mi się teraz odpalić w aucie.
Jaki Carl? CJ! Nie Carl. I z takich ciekawszych rzeczy to już mam więcej siły. Jedynie mi ząb mądrości rośnie, jak już mówiłem na legowym kanale. Dosłownie godzinę temu udostępnili zwiastun.
I could do with a good stretch.
Marvel udostępnił zwiastun Ant-Man Quantumania. Moja reakcja to było takie... Obejrzałem i subsio. Wiem, że on był na Comic-Conie, widziałem nawet wersję w 240p, połowę ekranu i tak dalej, ale mniejsza z tym.
I bet you look dumb on your passport photo.
Podoba mi się. Jest dość ciekawy. Może dużo CGI, bo on się głównie wkręci wokół CGI i mam tylko do tego obawy. Ale myślę, że może będzie fajny.
I'll see you soon, yeah?
Uuu, uhuhu. Tak, lewego nie mogłem. A, trochę hajsu odzyskałem za jedzenie, bo po prostu zanożowałem wszystkich. Jak popadnie. Nie możemy jeszcze zrobić zielonej misji, aż nie będzie naszą dziewczyną, więc ja w tym czasie trochę pośpieszam, pojem, może jeszcze pójdę do siłowni, plus sobie pozabijam tutaj kilka osób. <laughs> Co? Nic. Ble, sałatka. No i ogólnie... <laughs> Jest ktoś w toalecie. Nie ma luster? Nie ma ray tracingu. O nie, zabić kluczem do serca. Ja chyba pierwszy raz policję dostałem. Zawsze jak tutaj zabijałem, nie było problemu. Kurde, muszę odzyskać hajs za wydane jedzenie. Dziękuję. Tak, rację. Są mili. No i policja przestaje gonić. To jest najlepsza <laughs> miejscówka. Na szczęście oni nie umią używać drzwi. Umarł z hamburgerem. Umarł, jedząc to, co kocha. Dobrze, że istnieje coś takiego jak pauzowanie nagrania, bo kurde, ile? 25 minut? Byłem tu raz, nie było jej.
Hello, CJ, what's up?
Dobra, poszłem zapisać.
I'm getting hungry.
Byłem jeszcze chwilę na tej siłowni, mam maksymalną to. Plus z ciekawości sobie sprawdziłem, czy jest coś, jakaś informacja o tym. No ona nam z własnej woli da, kiedy będziemy mieć kartę, kiedy będziemy mieć 35% związku i jest więcej dziewczyn. No wiemy, była jeszcze jedna i to jest druga. No i się okazuje, że ich jest więcej. Każdą dziewczynę się w różnych warunkach spotyka i każda ma dwie nagrody.
I'd love to travel.
Oczywiście wiem, że ta lubi, jak jedziemy średnim szybkością blisko jej domu i lubi bary i restauracje, więc jedziemy do baru. No, daje nam kartę, a za 100% dostajemy możliwość używania jej różowego auta. Super, prawda? Na pewno nam się przyda. Plus sprawdziłem, jak zwiększyć sobie pasek. Można zdobyć bonus za robienie 12 misji karetek, ale ogólnie za tym się mniej ginie, najlepiej jakby w ogóle, to wzrasta ten pasek też. Brak śmierci, ćwiczenia, plus karetka. I takie, chyba ten pasek jednak mi nie jest taki zły. No i są różne dziewczyny, niektóre głównie dają Dostęp do specjalnych pojazdów, bo tylko troszkę tak poczytałem bezspoilerowo i niektóre dają nawet strój.
Or some electric nipple clamp.
Jedna daje strój Alfonsa. Bardzo fajna rzecz, ale nie wiem, czy taka super. Wiem, że to ma ukrytą animację, że jak się przejdzie w stroju męskiej dziwki, daje plus 10%, ale chyba więcej dostaniemy za jazdę plus za bar. I niestety tam pisało, że jest tu wybór. I myślę, czy nie, samemu nie wybrać? Jest wybór, który mogę wam pod koniec filmu powiedzieć i wybierzecie najwyżej. Wiem, pewnie nikt nie ogląda GTA, a jak nawet jeśli połowa wyświetleń, jak połowa, no, jakby wszystkie wyświetlenia <laughs> komentowały, to byłoby zarąbiście. Albo chociaż połowa, to byłoby też dobrze. No nie liczę mojego jednego wyświetlenia i wyświetlenia mojego znajomego, to tyle. <laughs> I czasami ktoś się jeszcze zdarzy.
I bet you look dumb on your passport photo.
Też dziękuję nowym subskrybentom, bo jakieś tam, nie pamiętam, bo się już gubię. Chyba z dwie subskrypcje ostatnio wskoczyły i na drugim kanale 3, więc dziękuję bardzo. I w tej okolicy więcej jest tych takich specyficznych aut. Ciekawe. Powinno nam już dać. I zgaduję, że znowu 2 dni przerwy lub coś ten teges, ale planuję wyjątkowo, bo w tamtym tygodniu nie było, w sobotę, co ja wam gadam, środę, rzucić coś specjalnego. Można powiedzieć tak, jak ze starego gówna <laughs> zrobić złoto. No, za przeproszeniem, no. No to jest GTA, więc można. Mam pewien pomysł, co może wam się spodoba. Jeszcze go próbuję doszlifować, ale pierwszy taki materiał będzie w środę. Może będą takie podobne materiały co jakiś czas. Mam nadzieję, że się spodoba, bo pierwszy będzie oczywiście z gry pewnej. Więcej będzie na tym filmie, na razie to ten. A wybuch, no nie wiem, no ona chyba, żeby dużo nie powiedzieć, ona chyba wie, co my planujemy. I ona nam da tą kartę, ale będzie chciała troszkę hajsu. Więc dość dużo. No oczywiście po co nam hajs, jak nie będziemy robić 100%, to po prostu możemy ją zostawić. Ale to nie jest nasza prawdziwa miłość, więc myślę, czy po prostu jej się nie pozbyć, bo jest taka opcja. I można ją zrobić, zanim zdobędziemy kartę, więc nie wiem, co o tym myślicie. Najprawdopodobniej i tak zdobędę kartę. Zostawię sobie ten save. Najwyżej będę mógł w każdej chwili zmienić, jak będziecie chcieli przed następnym odcinkiem. I więcej już nie sprawdzam, bo za dużo. Wystarczyło, że ten pasek, bo to takie nie bolało. No i o tej karcie, bo kurde nie chciałem nie wiadomo ile siedzieć. <laughs> Głupia. Jak znowu restauracja, to może inna restauracja. Pod tytułem KFMC. Nie, nie, nie da się połączyć KFC z makiem, no nazwowo to nie byłoby ten. Steakhouse. Ciekawe, czy będzie to ta sama animacja. Tak. Gdzie ona mi uciekła?
I've had a great time.
But I've got to get back home.
Chcę, żebyście to może być to kiedyś tak zwany, nie wiem, czy w ogóle można o nim wspominać. Kawowe coś, tylko po angielsku i coś tam nie pamiętam dokładnie. Jest taki mod, który odblokowywał pliki, które zostały nie do końca usunięte z gry. Miały być sceny stosunku, ale Rockstar powiedział, że to za dużo i usunął je.
Lost the keys to my
Myślę, że to mogło być właśnie tu, bo może to być to. Zgaduję, że już mamy 35%. Jak tylko jakieś drobinkę. O.
Millie, what's up?
Hey, Carl. Just called to say that last night was terrific.
Likewise, baby. Likewise.
Listen, I thought about that little scheme you told me about. Don't worry, I haven't told anybody, not even my mom. I've left the key card and the door code in my bedroom.
Millie girl, you will not regret this.
I know, because I'm getting a cut, right?
Oh, for sure, baby, for sure. I'ma do you right.
Okay, you got it.
Okej. Możemy wejść. <laughs> Mamy już... Gdzie on mnie wsadził? Mogę to wszystko... <laughs> I tak. Oj tak. Chwila. O. No debil, no debil, no. Nawet miniaturki mi nie pozwolili zrobić. No. Wiem, że nie robię miniaturek normalnych, ale ten... <laughs> Może będzie dobre. Nie wiem. Niby ludzie mówią, o różne miniaturki to są najlepsze, bo to ludzi zachęca, ale z nami tu są popularni i mają tylko praktycznie ładne, oczywiście, ale jedno schematowe i nie wiem, no. Nie chcę spoilerować. Ale da się niby zrobić tak, żeby nie było spoilerów.
My bad.
Może uda nam się zrobić napad. Nie wiem, czy nie jest za późno, żeby ją zabić. No nie wiem, żebyśmy mieli mniej hajsu, no. Nie bądźmy potworami. Nie sugerujmy się kolorem auta. Okej, to tak, bo już weszłem do misji, ale nie było napisów. Zobaczyłem w ustawieniach po odinstalowaniu napisy się wyłączyły i dlatego nasz tamta typiara Cassidy, czy jak ona miała tam, nie było napisów, najwyżej wkleję, zobaczę, jakie były i wkleję, bo to będzie easy. Zauważyłem, że wszystko mam z bonusowych, ale wiem, że jest jakaś tam mapa misji i są, że bonusowe łączy się z inną misją fabularną. To nie wiem, czy trzeba to i to, żeby się odblokowało. Możliwe, że tak, bo wiem, że kilka osób zrobiło fabułę dalej niż ja i dopiero robiło kasyno, więc możliwe, że naszykowałem się za szybko. Ale lepiej już mieć gotowe.
Hit me. Are you sure, man?
No i są napisy.
Yeah, I'm going for a 5-card hand. Come on.
Okay. Here.
I'm a stick. What you got?
How would I know? You tell me.
Not good, man. You got, 47.
Damn. You're bad luck for me, you know? When I play the other guys, I always win.
Boss, take a look at these two chips.
Bo oszukują.
One's a fake.
That's amazing. You didn't even touch him.
No, I just took a guess. Why else would he come in with two chips and sound so worried? You take a look.
<laughs> No jaka mogła być przyczyna? Logicznie.
Oh, yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick.
Insolent bastards!
I'll make sure the cashiers are extra vigilant.
It's obvious where these chips are coming from. The Sindacco family owns a plastics factory across town. I'm gonna blow it to shit!
Man, look, don't trip. I got you on this.
A, zbij, że śmieszą się, że smok, <laughs> który jest niewidomy. Jedź w kierunku fabryki przy przedmieściach miasta, przejmij ich operację. Ale fajne auto. Okej, przepraszam, nos mi się trochę przytkało i <laughs> nie umiałem dobrze powiedzieć, to tak. Jedziemy. Odcinek będzie, jak już chyba mówiłem, to będzie mocno podcięty, bo co to za randkowanie. Możliwe, że więcej wyrzucę niż myślę. Zróbmy trochę może fabuły, ruszmy ją, bo fabuła jest najciekawsza, ale myślę, że chyba po tej misji zobaczę. Zmontuję najwyżej jutro dogram, bo muszę coś jeszcze zjeść. Troszkę sobie poprzypomnieć, jak działa angielski, hehe. Jestem ciekawe, że tutaj główne wejście jest...
Hey, who's this character? He looks like a cop to me.
We better go on the boss.
Ej!
Get the boys ready. Production line's gotta keep rolling.
Somebody's got a fucking death wish if they're starting trouble around here.
Ups. Nikogo tu nie ma, chłopacy. Hehe. Aha. Ktoś jeszcze? Oj. Ktoś jest upośledzony. O, nie, za dużo tego słowa używam. O, przeżył. Hehehe. Serio. Ktoś jeszcze? Tak, tutaj taki jeden kusający kolega. Ktoś jeszcze? A tu, pod schodami, Harry Potter. Na, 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 na.
Okej. Śmieszne by się okazało, jakby to naprawdę nie oni robili te podróby, ale zgaduję, że tak, no. Nie liczę na jakieś wielkie plot twisty, ale byłoby miło zauważyć jakieś zmiany. A to ja, dobra. Nie, to nie ja! Dziękować. O, to jest celowanie, to co? Chyba celność wzrasta wtedy. Aha. Giń. Nie mam kamizelki. Oj, muszę być ostrożny. To jest ciekawe. O, was więcej matka nie miała? Raczej więcej gangusów was nie mieli? No, ich tam nie było! Główne jest pilnowane. Dobra, tu trzeba po cichu przejść. Tylko jak?
Wanna be?
Za dildo.
Hey, who's this prick?
Somebody take care of this joker.
A!
You enjoying yourself?
Chodźcie. Może lepsza broń na napad? A ja już umieram. Subsio. O, nie, chyba będę musiał to dograć jutro, bo moja witalność spada. O. Taki samotny. Tym też. Dobra, przerwa.